Szczęść Boże! Witam Was, kochani, na kanale Serce do Serca. Przechodzimy z takiego uroczystego świętowania Bożego Narodzenia w taki czas, kiedy my chcemy stawać się tym Bożym Narodzeniem dla drugiego człowieka. Ponieważ po to to wszystko przeżywamy, właśnie, żeby sobie o tym przypominać, tak jak wielokrotnie czytamy Słowo Boże. Pomimo, że czytamy te same fragmenty biblijne po raz enty, to za każdym razem odkrywamy w nich coś nowego. I tak samo jest właśnie ze świętowaniem Bożego Narodzenia w naszym wspaniałym Kościele katolickim, że za każdym razem, kiedy przychodzi czy to święto Zmartwychwstania Pana Jezusa, Wielkanoc, czy też właśnie święto Bożego Narodzenia i wszelkie, wszelkie inne święta, które są biblijne, które odnoszą nasze życie do życia Chrystusa, ale też do tego, co Chrystus dokonał dla nas i właśnie możemy Go w tym uwielbić, ale po to Go chcemy w tym uwielbić, aby to wszystko zanieść dalej. I tego sobie i Wam, moi kochani bracia i siostry w Chrystusie Jezusie, życzę, żebyśmy właśnie byli tym Bożym Narodzeniem dla drugiego człowieka, aby w nas właśnie był widoczny nowonarodzony Jezus Chrystus. Jezus powiedział takie proste zdanie, że po owocach ich poznacie. Powiedział też o cnotach właśnie Ducha Świętego, o owocach Ducha Świętego, cierpliwość, łagodność, miłość, zrozumienie i powiedział, że wobec takim cnotom nie ma prawa. Czyli wiemy o tym, że postępując w taki sposób jesteśmy przynależni, mamy pieczęć Baranka Bożego, czyli właśnie tą pieczęcią jest Duch Święty i wtedy możemy mówić, że jesteśmy dziećmi Bożymi, bo żadne drzewo, które jest dobre, nie może wydawać złego owocu i tak samo złe drzewo nie jest w stanie wydawać owoców miłości i miłosierdzia. I jakby chciałabym na tym zakończyć, to już sami odnieście do swojego życia ku takiej głębszej refleksji, ale chciałam dzisiaj wyjść krok dalej, a mianowicie w relacje i o tym, dlaczego tak bardzo jesteśmy zniewalani w relacjach i tak bardzo emocjonalnie w nich właśnie przeżywamy różne rzeczy i dlaczego właśnie taki dystans w relacji, nawet tej takiej długoletniej, małżeńskiej, jest konieczny do tego, żeby móc nadal się szanować i móc nadal nie cierpieć w tej relacji, kiedy wydarza się coś takiego, co jest w stanie sprawić, że nam będzie przykro, ale też ta przykrość pokazuje nam, na jakim poziomie zażyłości, a nawet uzależnienia jesteśmy w relacji z tą osobą. I chcę Wam powiedzieć o tym w odniesieniu też do Pisma Świętego, dlaczego Bóg też uczy nas Chociażby można byłoby spojrzeć na Abrahama, który tak bardzo prosił Boga o potomstwo. I Bóg dał mu tę łaskę. Sara w podeszłym wieku urodziła mu syna. I widzimy, że Bóg mówi do Izaaka: idź zanieś syna w wyznaczone przeze mnie miejsce i zabijesz go w tym miejscu, którego tak bardzo miłujesz. Tam jest podkreślone również w Piśmie Świętym, tak bardzo miłujesz. I widzicie, wiecie, ja dopiero teraz rozumiem, dlaczego Bóg na tak wielką próbę wystawił Abrahama. Ja wcześniej zamykałam Pismo Święte i mówiłam: Boże, to jest jakiś tyran, to nie jest mój Bóg. A dzisiaj widzę w tym niesamowitą mądrość Bożą, bo gdybym dzisiaj z tym objawieniem, które Pan mi udzielił, mogła stanąć w tejże sytuacji względem swojego syna, czyli właśnie tego Abrahama, który jest człowiekiem, który jest świątynią Ducha Świętego, czyli Ducha Bożego, a tak bardzo zaczyna uzależniać siebie, swoje szczęście od tego dziecka, które jest własnością Boga. Czy my to rozumiemy, że każdy z nas jest własnością Boga? My nie możemy kogoś tak bardzo miłować, bo Bóg tam podkreślił, którego tak bardzo miłujesz. A skoro go tak bardzo miłujesz, to Bóg dopuścił taką próbę. Czy ty miłujesz tego Izaaka bardziej ode mnie? I Abraham poszedł właśnie oddać tego syna w ręce Pana, czyli chcąc go zabić, a w momencie, w którym trzymał sztylet i chciał dokonać morderstwa swojego własnego syna, Bóg powiedział: jesteś wiernym i jesteś błogosławiony, ponieważ nie masz w tym serca, masz serce we mnie i wiesz i rozumiesz, że każde słowo, które jest ode mnie, jest ku dobremu. Więc nawet jeżeli, i zobaczcie, jaka wiara Abrahama. Czy my dzisiaj byśmy mieli taką wiarę? Uważam, że nie. I do czego zmierzam? Że jesteśmy tak bardzo uzależnieni od swoich dzieci, od partnera, partnerki, od swoich własnych rodzin, ale w taki niezdrowy sposób. I Bóg nie pozwolił zabić Izaaka, ponieważ Bożym celem nie było to, żeby jego syn, któremu mu dał, żeby się nim radował, cieszył, aby to potomstwo właśnie mogło się rozrastać Abrahamowe. I Bóg go tak bardzo umiłował, bo on wykonał misję, plan Boży dla swojego życia i w nagrodę, jako taką wisienkę na torcie, otrzymał potomstwo, o którego tak bardzo prosił w modlitwach Boga ze swoją żoną Saraj. I Bóg chce, żebyśmy mieli zdrowy dystans. To jest nic więcej. Dlatego Bóg wystawia nasze serce na próbę, bo właśnie zobacz, jak ty się zachowujesz, kiedy zostawi cię kobieta, Albo mężczyzna, tobie świat się wali. To znaczy, że tam nie było relacji przyjacielskiej i tam nie było dobra drugiej osoby, tylko twoje własne dobro. Widzimy to samo, kiedy dusze odchodzą z tego świata. Kiedy my użalamy się nad odejściem bliskiej nam osoby i zalewamy łzami, jak Boże, mogłeś mi to uczynić, dlaczego Ty mi to zrobiłeś? To są strasznie samolubne i egoistyczne gesty. Ta dusza nie potrzebuje twojego lamentu, człowieku. Ona odeszła do miejsca, w którym, skąd została wzięta, do domu Pana, do domu Ojca, o którym Jezus zapowiadał, że jest mieszkań wiele i do którego poszedł nam to miejsca przygotować. Żaden człowiek nie jest twoją własnością i ty nie masz prawa się od niego uzależniać, bo nie tylko ranisz siebie i żyjesz w takim przygnębieniu i goryczy, ale także ranisz serce żywego Boga. Do Niego należy wszelkie twoje odniesienie szczęścia. Względem Niego musisz to kierować. I właśnie do tego chcę się też dzisiaj ustosunkować, żebyśmy mogli zrozumieć. I ja tak bardzo próbuję to też tłumaczyć wielu osobom w moim życiu, których Pan Bóg stawia na mojej drodze. To nie o to chodzi, że jestem osobą jakąś oziębłą, bo ci, którzy mnie znają, wiedzą, że mam w sobie mnóstwo ciepła. Ale chodzi o to, żebyśmy mogli z łatwością oddawać drugiego człowieka Bogu, wiedząc, że On jest Jego własnością. I co się dzieje, kiedy na przykład właśnie lamentujemy nad duszą czyśćcową, która odeszła? To nie dość, że jej nie pomagamy, bo ona potrzebuje już tylko modlitwy. Lamentujemy, czyli obciążamy ją dodatkowymi ciężarami w przeciągu nieba, zwanym czyśćcem. I okazujemy największy egoizm takiej duszy. I to samo dotyczy się relacji tutaj międzyludzkich na ziemi. Kiedy odchodzi druga osoba od nas z jakiegokolwiek powodu, na przykład bo nie była z nami szczęśliwa, albo uważała, że ją ranimy, albo my ją raniliśmy i to się rozpadło. Jeżeli jedna osoba przeżywa w to taki sposób, no jest mi ciężko, fajnie by było z tą osobą, jakieś tam chwile nas piękne łączyły. Mamy takie wspomnienia o Panu Bogu, o tych wszystkich rzeczach, które gdzieś tam nas spalały. To można powiedzieć, że to jest miłość, że to była miłość. Ponieważ była oparta na przyjaźni i zdrowym dystansie. Ale kiedy my zalewamy się łzami, kiedy my czujemy gorycz w sercu, kiedy my czujemy, że świat nam się zawalił, że już nic nam się nie ułoży, że ta osoba nas tak bardzo zraniła, dlaczego ona nam to zrobiła, że my już nie czujemy takiego pokoju serca, radości, no to znaczy, że tam było pasożytnicze wręcz. Chęć czerpania radości z drugiego człowieka to nie jest równoznaczne w ogóle z miłością. To nie jest miłość. Miłość daje wolność. Nawet Bóg nam to dał.
A kimże my jesteśmy, żeby to odbierać drugiemu człowiekowi? Miłość zawsze równa się w wolności. My nie możemy wymóc na nikim miłości, akceptacji. Te wszystkie rzeczy, które my kierujemy tak pasożytniczo względem drugiej osoby, to my to mamy kierować do Boga, bo tylko On jest źródłem, żeby i uzdrowić twoje rany z dzieciństwa, czyli te takie przestrzenie, gdzie nie byłeś zaopiekowany przez rodzica, doceniony, zauważony. Nikt ci tego w relacji nie da. Więc przestań żebrać o uwagę, o docenienie, o pochwałę, że ktoś cię nie zauważa. Przestań to robić, bo wiele razy Bóg mi mówił, ja często to czynię w relacjach, ale czasami Bóg do mnie mówi, nie możesz chwalić tej osoby. I wyobraźcie sobie, jakie to jest ciężkie, mając serce pełne miłości, łagodności i chęci po prostu ubóstwiania ludzi, które są dziełem Boga. Ale czasami Bóg mi mówi w sercu, nie możesz, córko, tego robić. I ja czuję taką blokadę. Ja mówię, ale dlaczego, Boże? Bo zranisz moje dziecko. Ono ma przyjść do mnie po to. Ono ma przyjść do mnie po to, a nie do ciebie, ponieważ ciebie uczyni swoim bożkiem. I z bólem serca wiele razy musiałam godzić się na słowo Pana, które kierował w moim sercu. Pomimo, że chciałam inaczej, bo mam niesamowitą miłość do ludzi. Więc co zyskujemy, kiedy zachowamy się tak jak Abraham, który chciał jedynego syna, tak długo wyczekiwanego, oddać Panu Bogu. I Bóg nie dopuścił, żeby Abraham zabił Izaaka, ponieważ Bóg kocha tak samo Abrahama i Izaaka. Ale Bogu chodzi o ten zdrowy dystans, o tym, że my nie możemy sobie ani z dziecka, ani z partnera, ani z nikogo na tym świecie, z niczego nawet bym powiedziała, zrobić po prostu punktu odniesienia, jeżeli chodzi o nasze zadowolenie z życia, naszę radość, spełnienie, szczęście. To wszystko jest nam dane i to wszystko jest własnością Boga Ojca. Więc chcąc być szczęśliwym z drugim człowiekiem i chcąc też, bo to jest też bardzo istotne, że my często mówimy, ja nie rozumiem, jak mogę zaspokoić twoje pragnienia serca, żebyś ty był szczęśliwy. Nie możesz tego uczynić, będąc nastawiony na branie w relacji z drugą osobą. I to jest zasadnicza różnica, bo kiedy my mylimy często oczekiwania z uświadamianiem. Bo jeżeli my kogoś uświadamiamy, słuchaj, naprawdę to nie zmierza ku dobremu, obudź się. Obudź się, ponieważ cały czas tak łaknąco chcesz ode mnie coś wyciągnąć. Ja ci nie dam tego. Jeżeli dalej będziesz w takim nastawieniu, to ja z tej relacji odejdę. Tak się zachowa osoba świadoma, która nie dopuści, która ma Ducha Bożego, żeby ta osoba z ciebie uczyniła sobie bożka, bo ty za to odpowiesz, kiedy do tego dopuścisz. Bo Bóg najbardziej nie lubi właśnie takiego ubóstwiania.
Jego dzieł. My jesteśmy Jego dziełem. I żadne Jego dzieło nie może zastąpić Stwórcy. No nie ma takiej opcji. I Bóg nie robi tego dlatego, że On jest jakiś pazerny. Nie, właśnie dlatego, że On nie chce tego dla nas, ponieważ On wie, że my nadal będziemy nieszczęśliwi i cały czas będziemy jak taka studnia bez dna. A kiedy najpierw przyjdziemy do Boga Ojca, a to jest bardzo cholernie trudne, ale jest to dlatego cholernie trudne, że my mamy swoje oczekiwania i swoje upodobania. I te oczekiwania i te upodobania nie pozwalają, aby Bóg przebił się przez mur naszego serca i my musimy, nie, czy nie musimy, możemy, bo Bóg daje wolność, dać się ukochać Bogu, Ojcu. I kiedy damy się Mu tak mocno ukochać, kiedy Jego miłość wleje się do naszego serca i my tak bardzo będziemy chcieli się tylko tą miłością dzielić, to Bóg doda nam odpowiednią osobę, bo będziemy na tyle dojrzali, aby tą osobę ukochać i patrzeć na nią takimi oczyma, jak patrzy na nas żywy Bóg i skarby, kochane siostry, bracia. I mówię to też do siebie. Jest to możliwe. Jest to możliwe, ale Bóg nie pozwoli ci, żebyś skrzywdził drugą osobę swoją pazernością. Swoją pazernością na miłość, na spełnienie twoich oczekiwań. Dlatego Bóg tak długo formował Abrahama. Najpierw wola Boża, a później wszystko inne będzie ci dodane. Taki jest nasz Pan i robi to tylko dlatego, żebyśmy my byli ludźmi szczęśliwymi, naprawdę szczęśliwymi i naprawdę wolnymi. I co zyskujemy, kiedy dwie takie osoby, czyli dwa pełne jabłka, a nie dwa brakujące jabłka, które odczuwają samotność. Dwa pełne jabłka, czyli takie, które są zanurzone w Bogu Ojcu. Możemy iść na skróty. Mamy wiele związków, które nie posłuchały Boga i dzisiaj cierpią w relacjach. I cierpią dlatego, że właśnie uzależniły się emocjonalnie od swoich właśnie partnerów. I cierpią na własne życzenie i później lamentują do Boga. I ja też taką osobą byłam. Pamiętam swoją relację 5-letnią, w której byłam. I byłam tak zniewolona tą osobą, tak bardzo chciałam jej dać to szczęście, tą miłość, to wszystko, czego jej brakowało w tym dzieciństwie, której nie dostała, bo nie miała dobrego rodzica, a wręcz dysfunkcyjnego w sumie. Ja również nie byłam z rodziny pełnej i też te braki były, ale pozwoliłam Bogu dać się ukochać. I Bóg pozwolił mi, abym tą miłością się dzieliła, ale dzieliłam się z nią z osobą, do której Bóg najpierw ją chciał ukochać, a dopiero później, żebym ja mogła tą miłością się z tą osobą dzielić. Ale ta osoba nie chciała Boga, więc Pan Bóg do mnie mówił, ty nie możesz być w tej relacji. I to była dla mnie taka próba, jak miał Abraham, właśnie poniekąd zamordowania swojego serca na miłość do tej osoby. Ja mówię, Boże, jak Ty możesz to zrobić? To było parę lat temu. Jak Ty możesz chcieć mi zabrać osobę, którą ja tak kocham, przecież Ty jesteś miłością. A Bóg mówi, mogę, bo znam Twoje serce i wiem, że jesteś dzieckiem Bożym, które pragnie sprawiedliwości od najmłodszych lat. I wiem, że chcesz pełnić moją wolę. I wiem, że zrobisz wszystko, co Ci powiem, bo wiem, że mi ufasz, że jestem dobrym ojcem i nigdy w to nie zwątpiłaś. Ze łzami w oczach zakończyłam tę relację. I wiecie, co zyskałam? Mądrość. Zyskałam mądrość, moi kochani, bo Bóg mnie nauczył, że nie wszędzie mam rozlewać miłość i nie wszędzie mam wlewać do tych pustych bukłaków. Ja mam dzielić się z miłością z ludźmi, z którymi jestem zdystansowana, czyli z takimi, których nie mam więzów, takich więzów, Boże, przepraszam, emocjonalnych. Właśnie jeżeli chodzi o relacje. I Pan mi powiedział, że do małżeństwa, do którego mnie przygotowuje, to On mi da osobę, która będzie pełna, która będzie szczęśliwa Jego obecnością. Ale będę to czuła i będzie to widać w owocach. W tej osobie nie będzie uszczypliwości, obrażania się, chęci szukania swego. To nie jest miłość, moi kochani. My nigdy nie będziemy szczęśliwi z taką osobą, która ma tak duże braki. To są ogromne braki. To nie są jakieś takie delikatne, że my czasami, nie wiem, wybuchniemy złością. To jest ludzkie. Ale jak tam są takie, po prostu jak to są takie puste bukłaki, to tam najpierw musi wejść uzdrowienie. I ja dzisiaj, jak ludzie mnie pytają, czy jestem szczęśliwa, to jestem. Jestem bardzo szczęśliwa, bo mam wszystko. Mając Boga, mam wszystko. I ja wiem, że Bóg mi wszystko doda. Ja już wiem, że moje modlitwy są wysłuchane nawet, że taka osoba jest mi przygotowana. Ale po co wam to wszystko mówię? Po to, żebyście z tej mojej mądrości życiowej mogli zaczerpnąć. Żebyście nie byli w relacjach, w których Pan przez moje usta wam mówi, że to nie jest dobre. Ponieważ obie rany się zacierają. Ponieważ ty próbujesz być takim ratownikiem w tej relacji. Nie zawsze masz być tym ratownikiem. Ja miałam od dziecka duszę ratownika, ale Pan Bóg mi powiedział, że będę przyciągała osoby narcystyczne, które jak pasożyt chcą tej miłości ode mnie, a Pan Bóg chce wejść do tych osób. On chce je uzdrowić. A ja nie mam na siłę kogoś karmić miłością, bo ja nigdy Boga nie zastąpię. Nigdy. Nie jestem Bogiem, ponieważ czasami ludzie mogą bynajmniej partnerzy, których spotykałam, chcieliby tą miłość ode mnie wziąć. Tylko dlatego, że mało jest ludzi, którzy mają w sobie taką miłość. Po prostu ja wiem, że ją mam. Ale Bóg mówi, nie możesz tej osoby komplementować, nie możesz jej tak uwielbiać, ubóstwiać, jak to czynisz wiele razy w swoim życiu wśród innych ludzi, ponieważ to nie ty masz uzdrawiać tą osobę, to ja chcę ją uzdrowić, bo nigdy ten człowiek nie pozwolił mi do siebie wejść. Ale to się stanie. To się stanie, kiedy ludzie będą posłuszni Jego woli. I kiedy my będziemy posłuszni woli Bożej, i czasami to będzie przez krzyże, przez cierpienia, tak też u mnie było. Ja musiałam, tak jak Abraham, oddać ukochaną osobę. Najpierw jedną, później drugą. I mówię, Boże, po co to wszystko? Po co? Dlaczego to robisz? Po drugiej relacji tak nie cierpiałam, bo była krótsza, ale po pierwszej naprawdę bardzo mocno. I Bóg tutaj wskazuje właśnie, że wszystko jest narzędziem, wszystko jest po coś, że to jest to ziarno zasiane, że tak jak Jezus powiedział, jak się pytali Go po ludzku ludzie, to którego będzie ta żona, bo kiedyś był taki zwyczaj, że jak nie było potomstwa, to a zmarł brat, no to otrzymywał ten brat tą żonę po bracie i oni się wiązali, byli małżeństwem. To którego to będzie żona przy zmartwychwstaniu w takim razie? I Jezus powiedział, błądzicie, bo nie znacie Słowa Bożego, nie czytacie Słowa Bożego. Przy zmartwychwstaniu będziecie jak aniołowie Boga w niebie. I będziecie jak bracia i siostry w Chrystusie Jezusie. Czyli tutaj widzimy niesamowitą mądrość Bożą, że i też taki dystans, do którego Bóg nas zachęca. I czy można kochać kogoś, będąc mieć dystans? Jeszcze mocniej będziesz kochał taką osobę, ponieważ nie będziesz tak po prostu z takiej studni po prostu chcieć zaczerpnąć od tego człowieka, tylko będziesz chciał mu służyć. Co mogę, kochanie, dla ciebie zrobić lepiej? Nie będziesz się tak obrażać, bo ktoś ci, nie wiem, powiedział nie tak przy kimś, bo ktoś ci przerwał, bo ktoś nie oddzwonił, bo ktoś, nie wiem, spóźnił się. No jakby to są takie błahostki, ale ludzie się czują odrzucani naprawdę na wielkich, właśnie w takich błahych rzeczach się czują odrzuceni. I to są miejsca, gdzie Bóg chce tam wejść. Bo jak ty wejdziesz w małżeństwo z takimi ranami odrzucenia z dzieciństwa, a może nie z dzieciństwa, może nabyłaś te rany i nie dasz się pociągnąć Bogu, to to wszystko przejdzie później na twoje dzieci. A Pan Bóg nie chce do tego dopuścić. Ty możesz dopuścić do tego sam, sama. Robiąc po swojemu, mówiąc, że to życie trzeba jakoś przeżyć, że za długo czekasz, bo masz 40 lat, 50.
Czasami można być niedojrzałym, mając 50. Naprawdę, kochani. Czasami lepiej być samemu. Czasami lepiej być samemu. A dzisiaj ja jestem w takiej postawie, gdzie czuję, że Bóg mnie uchronił od kilku relacji, w których byłam. W jednej z kilkuletniej, którą bardzo, bardzo kochałam tę osobę. I Bóg mnie uchronił, bo mało brakowało, żebym ja z tą osobą się na całe życie nie związała. I Bóg uchronił mnie i tę osobę. To nie jest tak tylko, że mnie, ale i tę osobę. Bo wszedł w moje serce i wejdzie też w tą drugą osobę. Bo nie można odejść, nie wpuszczając Boga do swojego serca, no chyba że tak się zdecydujemy. Ale wątpię, żeby osoba, do której zostało zasiane ziarno o miłości Chrystusa, aby kiedyś ono nie zaowocowało w tej duszy, nie wykiełkowało. Więc Bogu zależy na tym, aby Jego miłość w nas zakwitła. I dużo lepiej by nam się żyło na tym świecie i dużo szczęśliwsze byłyby te związki. Takie wolne, takie zdystansowane, w taki zdrowy sposób zdystansowane, oparte na takiej przyjaźni, a wszystko inne jest dodatkiem, zarówno i seks, jak i wszelakie inne przyjemności, które czerpiemy z relacji z drugą osobą, a nie są one kryterium naszej samooceny, naszego dowartościowania się, naszego spełniania, bo to też może być egoistyczne, chęć posiadania rodziny, żony. To też może być egoizm, kochani. Egocentryzm. Spełnianie swojej żądzy i to wcale nie będziesz kochał czystą miłością takiej osoby, żony, dziecka. Pan Bóg chce, żebyśmy kochali czystą miłością. Więc przyjdźmy najpierw do Boga. Jeżeli jesteś w jakiejś relacji, w której czujesz niewolnicze uzależnienie od tej osoby, jesteś zazdrosna, zazdrosny, czujesz odrzucenie wiele razy w relacji z powodu jakichś słów, jakichś takich rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Patrz na swoje serce, pytaj się Boga, skąd to się bierze. I może niekoniecznie musisz od razu zakończyć tą relację, ale obserwuj. Bo jeżeli dwie takie osoby się zbiorą i ty będziesz coś robić z tą relacją, a druga osoba w ogóle nic nie będzie robić, albo we dwoje nic nie będziecie robić, to stworzycie patologię. Patologię miłości. Deficyt na deficycie budowany wygeneruje kolejne deficyty w potomstwie. Nie róbcie tego. Czasami lepiej jest pobyć samemu i dojrzeć w miłości Bożej. Dojrzeć w miłości Bożej, żeby kiedyś właśnie stworzyć piękny, harmonijny związek małżeński, pobłogosławiony ręką Pana. I dzieci wasze będą błogosławione do tysięcznego pokolenia, jak mówi Słowo Boże.
I wiele osób do mnie mówi: Klaudia, może jesteś zbyt wybredna. Nie, nie jestem wybredna, po prostu jestem mądra. Tak uważam. Jestem mądra z racji tego, że Pan Bóg mnie nauczył tej mądrości, bo ja musiałam się wcześniej wiele razy sparzyć i musiałam być wystawiona na próbę, szczególnie parę lat wcześniej, na ogromną próbę, gdzie moim głównym źródłem czerpania miłości był drugi człowiek i chęć ratowania tej duszy. To też było po prostu niesamowicie zniewalające, bo Pan Bóg nie chce, żebyśmy my niewolniczo tak chcieli ratować świat. My mamy to wszystko robić z takim zdrowym dystansem, robić swoje, wiedząc, że słowo zostaje posiane tam, gdzie ma być posiane, tam, gdzie Bóg da wzrost. My mamy robić swoje, mamy ewangelizować, mamy świadczyć, mamy dzielić się charyzmatami, darami Ducha Świętego, wymieniać się nimi, ale w tym wszystkim ma być zdrowy dystans, czyli to takie przypodobanie się Panu Bogu, nie człowiekowi. Ja się cały czas pytam, Panie Boże, czy Tobie się ten kanał podoba? Czy chcesz coś w nim zmienić? I Pan czasami mi mówi, co by chciał zmienić, jakby to chciał, żeby wyglądało. I tak samo się go już teraz pytam w relacjach. Jakąkolwiek osobę Bóg ci stawia na twoim życiu, pytaj się Boga i mów tak, módl się taką modlitwą. Panie Jezu Chryste, Boże Ojcze Wszechmogący, jeżeli ta osoba nie jest od Ciebie, jeżeli w tej relacji nie będę miał Twojego błogosławieństwa, że będą następne pokolenia błogosławione i będą właśnie owocowały w Twoją zdrową miłość i Ty będziesz naszym punktem odniesienia, jeżeli chodzi o szczęście, o uwagę, o te docenienie, o te wszystkie rzeczy, z których my potrzebujemy tego uzdrowienia, bo my się rodzimy z jakimiś deficytami przez grzech Adama. Jeżeli z tą osobą ja takiego czegoś nie stworzę, albo nie jestem teraz na to gotowy, to zabierz tą osobę ode mnie. Bądź tak jak Abraham, który bez wahania poszedł oddać Izaaka. I Bóg nie pozwolił zabić tej osoby. Jeżeli będziesz się taką modlitwą modlić, to zobaczysz, że Pan, jeżeli nie będzie tego wolą i będzie to zły partner, partnerka dla ciebie, to On tę osobę zabierze, albo jeżeli ty nie będziesz gotowy, żeby taką miłością obdarzyć tę osobę, to Pan to zburzy. Ale jeżeli z taką wolnością w tej modlitwie oddasz to wszystko, to zobaczysz, jak Pan Bóg cię wywyższy. Jestem tego naprawdę pewna. I na tym, kochani, zakończę, bo reasumując, podsumowując to wszystko, Możemy służyć drugiej osobie i możemy kochać ją ponadnaturalnie, czysto. I ta osoba będzie przy nas tryskać miłością i będzie przeszczęśliwa w naszych ramionach. Ponieważ oboje będziecie patrzyli w górę na miłość Boga Ojca, z której będziecie oboje napełniali swoje stangwie i będziecie pełnymi bukłakami dzięki dobroci Bożej. I cokolwiek się będzie u was działo, szpital, choroby, jakieś niepowodzenia, zniecierpliwienia, różne inne rzeczy, będziecie się wspierać i jednoczyć. Ale do tego potrzebne są dwa pełne bukłaki miłości Bożej. Oboje skierowani na źródło. Możecie mieć naprawdę związek, relację opartą na głębokiej przyjaźni i pięknej, namiętnej miłości, która jest darem Bożym. Amen. Dziękuję, że jesteście. I dziękuję, że Pan Bóg może dawać nam wszystkim wzrost przez ten wspaniały kanał Serce do Serca. Trzymajcie się ciepło. Błogosławię Was w imieniu Jezusa przy sercu Maryi. Amen.